Witam wszystkich. Dzisiaj pokrótko pokażę Wam, jak dodać polską czcionkę, litery, znaki w systemie z językiem zagranicznym. Dla przykładu angielski, niemiecki, gdzie nie występują litery E, O i tak dalej. Zapraszam na krótki filmik. A więc klikamy sobie tu koło zegarka na E N G, czyli English. Mogą być to inne litery w zależności, w jakim języku macie system. Następnie klikamy Language Preference. Z menu po lewej klikamy Region and Language. I tu, gdzie mamy Languages, czyli języki, klikamy Add Language i wybieramy język z listy, który chcielibyśmy dodać. Ja dla przykładu kliknę Dutch, czyli niemiecki, German, Niemcy. I tu Wam się oto pokażę teraz na liście język, który wybraliście. W moim wypadku był to Dutch Deutschland. Klikamy na niego lewy przycisk myszy i następnie Set as Default. W taki oto sposób teraz nasza klawiatura się przestawia do języka niemieckiego. Oraz tutaj po prawej stronie raz jeszcze klikamy i klikamy niemiecki. I teraz nasza klawiatura działa w interfejsie niemieckim. Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia wkrótce.